Witam Was, zodiakalne raki, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc sierpień. I krótko przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Energia najważniejsza miesiąca plus karta rada, miłość single, miłość związki plus praca i finanse. I kochani, zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić też przekaz dla swojego ascendentu, jak i do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. W opisie pod filmem znajdziecie informacje o tym, jak można wspierać mój kanał i jakie korzyści z tym się wiążą, jak i czytania, które Wam polecam oraz informacje co do tego, jak skontaktować się w sprawie czytania prywatnego. A ja już przechodzę do czytania dla Was. Raczki w sierpniu, jak to tutaj u raczków będzie? Jaka energia? Raczki, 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 już patrzymy. Oj, trójka mieczy, co tutaj dalej? Kapłanka i król mieczy, karta rada as kielichów, single raczki. Mamy rycerza monet i dziewiątka buław. No idzie ktoś bardzo powolny, pary, szóstka monet i rycerz kielichów. No i fajnie. I praca, finanse u Was. Karta siły, ósemka kielichów i dziewiątka kielichów. Ok. I mamy ósemkę monet na spodzie talii. Drogie moje raczki, co tutaj się dzieje? Jakaś bolesna prawda, bolesne informacje do Was zmierzają w sierpniu. Będzie to miesiąc właśnie takich, wiecie, nie wiem, albo jakieś sprawy medyczne, nie mówię, że tu już jakiś wyrok na Was zapadnie czy coś. Ale a propos wyroków też może właśnie sądowo, czy coś z gminy, czy coś z urzędu tutaj, a może ze skarbówki jakieś nieprzyjemne informacje, bo to urzędnik mi się pokazuje. Jakby przychodzi Was w kapłance, tak, ta informacja, ale jest ona bolesna, bo mamy trójkę Mieczy, czyli jakieś takie informacje, wiecie, albo właśnie zdrowotno-medyczne, albo jakieś właśnie sprawy sądowe, albo coś z gminą, z urzędem, tutaj jakieś mogą być problemy, jakieś informacje wychodzą na jaw. W życiu osobistym, w życiu prywatnym jakieś prawdy wychodzą na jaw, tak? Bolesne, trudne, ktoś wam być może o czymś nie powiedział, bo się obawiał, ktoś trzymał jakieś sekrety. To też mogą być sekrety rodzinne, moi drodzy. Czasami tak się zdarza, że po latach się dowiadujemy o czymś tam. Czyli też jakieś takie sekrety mogą nawet, które już 2 lata gdzieś sytuacje, które miały miejsce 2 lata temu nawet tutaj mogą wypłynąć na wierzch tak naprawdę i o czymś się możecie dowiedzieć, co was zaboli, tak? Co was troszkę tak jakby bardzo mocno zaskoczy, ale też będą to informacje bolesne. To też może być na zasadzie takiej, że komuś będziecie mieli za złe to, że wam o czymś nie powiedział wcześniej, tak? Albo sama informacja w sobie będzie bolesna i przez to też jakby tutaj będziecie na tym troszkę cierpieć. Uważajcie też testy, egzaminy, nie wiem, tak jakby egzaminator. Jeśli będziecie mieli egzaminatora, to tutaj może was oblać na jakimś teście, no jakie testy mogą być, może jakieś prawo jazdy, tutaj niektóre raczki będą chciały, albo jakieś ważne egzaminy, kursy, może musicie przejść przez jakąś kontrolę, zrobić jakiś próbny egzamin, czy coś takiego, zdać jakiś test, to też tutaj może być tak, że ktoś wam, no, ktoś was nie przepuści gdzieś po prostu, tak? Ale karta Rada mówi o odnowie, nowej szansie, tak? Czyli pamiętaj, że zawsze możesz zaczynać od nowo, drogi raczku. Pamiętaj też, że no nie wszystko dzieje się bez przyczyny, że coś nie dzieje się bez przyczyny, czy jakaś tutaj lekcja dla Ciebie, albo po prostu to nie jest Twoja droga. Karta Rada mówi o nowej szansie, nowej możliwości. Nie poddawaj się, bo jest Tobie więcej niż Ty myślisz. Może macie jakiegoś krytycznego nauczyciela, może trafiliście po prostu pod nie wiem, co by to mogło być, ale jakieś sprawy, sytuacje, w których macie starszego mężczyznę i on jakby was troszkę katuje emocjonalnie i zamiast wy się wzbijać, bo jest was potencjał, to ta osoba was jakby sprawia, że wpadacie w jeszcze głębszy dołek i tak naprawdę tutaj nie macie chęci czy też wiary w to, że jeszcze coś wam uda się osiągnąć, załatwić, zrobić. Czy ja bym tutaj zmienił też poradcę, doradcę, czy być może nawet jakiś adwokat, jeśli macie taką kwestię, bądź nauczyciel. Tu jest nie do końca osoba dla was korzystna, bo gdzieś idzie to w drugą stronę, nie w to, co powinno. Ja nie mówię, że to jest oszust, absolutnie nie, ale nie zawsze jakby z każdą osobą nadajemy na tych samych falach i nie każda osoba ma do nas podejście. I tutaj ja nie mówię, że ten człowiek nie ma wiedzy, ale sposób, w jaki on z wami się komunikuje, bądź wam coś chce przekazać, to po prostu nie jest odpowiedni. I to jakby tutaj nie ma się co załamywać i płakać, tylko należałoby iść w nowe, tak? As kielichów, czyli nowa możliwość, nowa szansa i ta szansa do ciebie idzie, ale ty też sama jakby też zacznij sobie myśleć o tym, żeby obrać nową drogę i pójść inną drogą, a wtedy ta szansa, ta okazja jakby ci się natrafisz na to po prostu. I karty ewidentnie mówią o tym, że idzie rozwiązanie jakiegoś problemu, drogi raczku. Też jakiś konflikt z mężczyzną, jeśli by był, tak, kość niezgody, walka o coś, to też tutaj jakby Jak najbardziej da się coś rozwiązać polubownie, łagodnie i zakończyć. Karta Rady As kielichów, czyli ty też jakby nawet jeśli ktoś wrogo do ciebie jest nastawiony, ty nie odsyłaj tej samej energii, nie zniżaj się do poziomu tej osoby, jakby nie próbuj z kimś walczyć, tylko na zasadzie spokojnie tutaj z kimś się pożegnaj, zakończ tą współpracę, znajomość, tak? Czy też nawet jeśli urząd będzie upierdliwy w jakiś sposób, to też jakby nie próbuj pokazywać swoich racji, mimo że rację masz, to nie próbuj za wszelką cenę tej swojej racji pokazać, udowodnić, ale też jakby nie poddawaj się, czyli jakby dalej w coś brnij, jakby tutaj nie daj się zbyć w jakiś sposób. Ale rzeczywiście są tu też jakieś półsłówka, półprawdy, nieprawdy, kłamstwa, sekrety, o których ty jeszcze nie wiesz i coś tutaj wypłynie na jaw. I ktoś może też ci specjalnie chcieć robić w tym tygodniu na złość, tutaj też jakieś złorzeczenia nawet w twoją stronę rzucane, a ty, karta mówi jakby idź w dobrą energię, tak? I też jakby nie odpłacaj się tym samym, nie zniżaj się do poziomu danej osoby. Single, idzie coś do Was, byk, panna, koziorożec, taki znak może być, nie musi, bardziej na jesień, jeśli jeszcze kogoś nie macie, to tutaj jakby coś zmierza, to może być już w sierpniu, ale nawet przesunąć się może do jesieni, czyli no początek jesieni jest już w końcówką września, więc tutaj jakby w tym czasie to się może też, jakby karta mówi troszkę o przedłużeniu w czasie, opóźnieniu w czasie. Niemniej jednak coś do Was idzie, może już macie jakąś znajomość, bo są też na pewno raczki, które zaczęły coś nowego, ale to idzie bardzo pomału i ktoś jakby tak naprawdę jest bardzo ostrożny, nie ma tu szybkich deklaracji, nie ma szybkiego wejścia w związek, szybkiego zamieszkania, nie ma szybkich deklaracji, absolutnie na to nie liczcie. Coś idzie, ale liczcie z tym, że będzie to bardzo powolny rozwój, bo ktoś albo jest bardzo sparzony, tak, i ma już naprawdę dużo niepowodzeń i złych doświadczeń i nie będzie się pakować dwa razy, w sensie nie będzie się pakować na nowo w ten sam sposób w jakąś relację, w jakiś związek, bo zrobiła to ta osoba zbyt dużo razy i teraz już naprawdę powiedziała sobie ta osoba, że poczeka, przeczeka i naprawdę w momencie, kiedy będzie pewna danej osoby, to wtedy dopiero będą to jakieś deklaracje i jakieś tutaj jakiś dalszy rozwój tej relacji, a więc coś powolnego, korzystnego dla Was, ale liczcie z tym, że to rozwój relacji potrwa, tak? Czyli nie od razu za tydzień, za dwa, za miesiąc, że już będzie związek, relacja, tylko ta osoba potrzebuje więcej czasu. Może iść to w drugą stronę, może ktoś do Was wychodzi, tak, z uczuciem, a Wy tutaj jesteście, trzymacie ten dystans, tak, bo też się obawiacie. Czyli pamiętajcie, że to może iść w dwie strony. Albo to jest ta osoba, o której tutaj mówimy, która się zbliża, albo u niektórych raczków już jest, albo to ta osoba już coś niesie, ale Wy jakby tutaj się blokujecie, bo jeszcze nie do końca ufacie temu wszystkiemu i nie jesteście pewni.
A więc tak to mi wychodzi. Stałe związki, stałe relacje. Fajna energia, jeśli chodzi o dawanie i branie, fajna równowaga między Wami przede wszystkim, drogie raczki, więc super. Tutaj kwestie finansów, kwestie materialne będą poruszane w Waszym związku, w Waszej relacji, jakieś wydatki, jak w domu, przy domu Wam się coś, na coś będzie trzeba zainwestować, wydać pieniądze, czy ogólnie jakieś opłaty, tak, tutaj to jest jakiś podział pieniędzy, rozmawianie o pieniądzach i co, jak będziecie opłacać i tutaj może też jakiś plan na coś. I może jakieś inwestycje korzystne Was też czekają. No może inwestujecie w siebie albo w swój byt, może w byt tego związku, tej relacji, tak? Ale jest fajna równowaga, fajne dogadanie się i wspólne takie wzajemne wsparcie i pomoc. Plus do tego jakaś niespodzianka, miłe słowo Was czeka, komplement, może jakiś podarunek, ale coś nagłego, coś, czego się nie spodziewacie, miłe komplementy, miłe słowa, czułe, taki przypływ miłości, przypływ uczuć i jakichś fajnych takich emocjonalnych niespodzianek w postaci właśnie słowa, komplementu, czy też jakiegoś podarunku, a może jakiegoś wspólnego wyjścia gdzieś. Więc super i fajnie to się u Was pokazuje w relacjach stałych. Fajnie. Fajnie z sobą współgracie, to na pewno. W pracy co? Siła, ósemka kielichów, dziewiątka kielichów. Zdobywacie się na odwagę, żeby odejść z jakiegoś miejsca, raczki, żeby zmienić coś w swoim życiu, żeby pójść inną drogą, drogą, którą naprawdę czujecie, że musicie, że powinniście pójść, a nie drogą na zasadzie pójścia, bo sytuacja mnie do tego zmusza. Absolutnie nie. Odejścia, ale też być może pozbycie się jakichś długów, albo ktoś odda Wam jakiś dług, to też coś takiego mogłoby tutaj być, że zakończacie z kimś coś, wasze drogi się rozchodzą, jakby jesteście rozliczeni i tyle. Bo być może tylko jakiś dług was dzielił, czy też łączył jeszcze z sobą. Tutaj też jakieś prace, jakieś remonty mogłyby być, jakieś wyjazdy mi się pokazują przy was w jakiejś sprawie, ale wszystko zmierza w lepszym kierunku. Takie też będziecie mieli lżejsze podejście do finansów, w sensie lżejsze podejście. Nie mówię, że będziecie bezmyślni i bezmózgowi i będziecie robić, co będziecie chcieli, bez zastanawiania się, czy to będzie miało jakieś konsekwencje, ale wrzucicie bardziej na luz, jakby przestaniecie się martwić o jakieś głupoty, małe sprawy, które po prostu, na które nie ma wpływu, a dwa, które też nie są aż tak nie wiadomo jak bardzo poważne. Więcej siły, więcej wiary w siebie tutaj mam przy Was, więcej pewności, walka o swoje, walka o siebie, polepszenie się też stanu zdrowia mi się pokazuje fizycznie albo psychicznie, albo w dwóch aspektach dla niektórych. I też być może powrót do zdrowia, jeśli byliście na przykład, nie pracowaliście przez jakiś czas, bo zdrowie Wam na to nie pozwalało, to teraz jakby może wyleczycie się, ale jakby będziecie musieli szukać innej pracy, bo ta nie będzie dla Was odpowiednia.
Tutaj też jakieś przyjemności, jakieś wypady, wyjazdy, może do jakiejś restauracji, może do kina. Gdzieś wśród ludzi będziecie, romantyczne, fajne, miłe, chociaż nie koniecznie romantyczne, ale na pewno miłe wieczory, no romantyczne też mogą być w stałych, stabilnych związkach, co nam wyszło przed chwilą, ale fajne jakieś wyjścia wśród ludzi, do ludzi, jakieś imprezy okolicznościowe być może też, i też troszkę zainwestowanie w jakieś, no właśnie zainwestowanie w właśnie jakieś przyjemności i zrobienie czegoś fajnego, co Wam da radość, jakieś fajne, miłe, krótkie wyjazdy mogłyby być też gdzieś. Polepszenie się Waszej sytuacji, czyli finansowo wychodzicie na prostą, powiedziałbym, w tym sierpniu, nie musicie się obawiać o jakieś dziury finansowe, wręcz na odwrót i ta sytuacja zacznie się Wam polepszać. Do 2 miesięcy myślę, że tak, no w tym miesiącu już odczujecie te zmiany, ale tak konkretnie, konkretnie to nawet do 2 miesięcy, choć to jest taki maksymalny czas, więc myślę, że w tym sierpniu już u większości się tutaj sytuacja fajnie unormuje. Zmiana pracy jak najbardziej jest możliwa, odejście z jakiegoś miejsca, bo już nie czuję, że tam jeszcze pasuje, czyli te zmiany pracy też jak najbardziej są możliwe, no zmiany stanowiska również, ale bardziej zmiana pracy tutaj się pokazuje, a wasze podejście takie na luzie, bez stresu i to mi się podoba, raki, że tak na luzie tego podchodzicie, a nie, że się spinacie i obawiacie. I tego spokoju ducha Wam życzę. Niech się dzieje, niech Wam się darzy. Raz jeszcze zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. W opisie pod filmem informacje co do tego, jak można wspierać mój kanał, jakie korzyści z tym się wiążą, również czytania, które Wam polecam, jak i na samym dole informacja w sprawie czytań prywatnych. I pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent, drogie raczki. Wszystkiego dobrego dla Was, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.